Hej, siemaneczko, z tej strony Złota Gwiazda i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku i wiesz co? Wiecie co? Chyba powrócimy do serii z Bees Farm Simulator!
Jej!
A i dzisiaj jest z nami Sejla, ojejuśku, koteczka trzysta trzy.
Tak, siemaneczko kochani widzowie.
Chodź, bo ja ci coś obiecałam, pamiętasz? Czekaj, ja to powiem, muszę powiedzieć tym, tym widzom.
No.
Więc pokażę w dzisiejszym odcinku, jak szczytować, żeby pójść do tego świata za piętnaście pszczół.
Jej!
Chodź.
Czekaj, czekaj, pokażemy widzom e, moje e, srebrne jajko, które mi się skądś wzięło.
A no tak. No to ja właśnie, jeśli możecie zobaczyć, ja mam już pięć pszczół i właśnie, żeby szczytować, musicie mieć pięć pszczół. Yy, ja wam, o, mam już y, dwa y, Royal, y, Royal y, Julie i mam tyle owocków, tyle tych, tych i tak mam jedno Magic Bean i tiketa mam jednego.
Ja mam piętnaście tiketów.
Może na koniec pokażę wam, jak szczytować.
Czekaj, gdzie ty jesteś?
Jestem przy swojej farmie, no przecież.
Bo ja poszłam że, za jakimś gościem i myślałam, że to ty.
O Boże. Dobra, nieważne.
O nie, mam pełno. A ja mam już na dziewięćset trzydzieści osiem?
Yy, wy to wiedzieliście, że tam jest yy, to i tutaj też jest to, ale zaraz wam pokażę resztę. Zaraz wam pokażę resztę. Patrzcie, tam coś jest i zaraz wam do tego przejdziemy.
Chodź ze mną, chodź za mną.
Yy, no, masz przecież farmę obok mnie, a nie, to nie ty.
Nie.
Yy, no.
Tutaj. I pokażemy widzom moje ekstra jajko, które ja mam nie wiem skąd. Ono jest takie srebrne.
Ale ona ma ekstra pszczoły, co nie? Piszcie w komentarzu ekstra pszczoły, a przypniemy wam serduszko, gdzie ty masz to jajo.
Tutaj jest... Tą, tą czerwoną, patrz, tutaj.
Ale super, no.
Tutaj jest.
Dobra, więc idziemy najpierw pokazywać widzom, gdzie ja zebrałam Royal Julie. Więc chodź, tutaj jest.
O, nie wiedziałam, że tutaj jest, chociaż z innych miejsc bez...
Chodź.
Co tutaj jest?
Tu jest taki labirynt i chodź najpierw za mną. Chodź najpierw za mną. Tutaj najpierw chodź.
Dobra. Nigdy mnie tutaj nie było, bo jakoś tak specjalnie nie zwiedzałam mapki.
No ja dopiero wczoraj zwiedzałam. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję oczywiście na kanale, żeby wam przychodziły powiadomienia. Trochę długo się tu idzie, ale tutaj jest pierwsze z trzech jajek!
Jej!
Zbierz sobie je.
Wzięłam sobie. To ono się nazywa Plastiki Egg.
No wiem. Ja mam już dwa.
Gdzie masz to drugie? Gdzie było?
Chodź, chodź, najpierw muszę ci coś pokazać. Nie wychodzimy stąd, idziemy w drugą stronę najpierw teraz.
Ja już się pogubiłam i bym nie wiedziała, jak wyjść.
I tutaj są takie fasolki, super. No tu, w drugą stronę!
A. Uuu, jakie fajne. A po co one są?
Mm, właśnie będziemy testować to wszystko, bo już wiem, że y, trzeba mieć trzy plastikowe jaja.
No wiem, no bo tam jest napisane, że ja mam, ja mam jedno na trzy.
A ja mam dwa z trzech. Tutaj w ogóle patrzcie, co tu jest.
Wiem, widziałam tutaj. I tutaj można za te e, tikety.
I dzisiaj akurat specjalnie y, wiedziałam, że będziemy nagrywać to, więc sobie doładowałam robuxy. Mam osiemset czterdzieści ileś robuxów.
Ja nie mam robuxów, bo dopiero na urodziny dostanę robuxy.
Współczuję, ale z drugiej nie. <laughs>
Ale z drugiej strony moje urodziny są już za pół miesiąca.
No właśnie, chodź już.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, no jestem w tym pięć tutaj. Albo dobra, nie, no nie.
Czekaj, ktoś rozrzuca fasolki.
Tam są fasolki! Fasolki! Nie!
Nie, wszystkie mi zabrali.
Dobra, chodź. Nie wiem, czy wiedziałaś, pokazałam ci to właśnie przed odcinkiem. Ale dobra, chyba tego wcześniej nie widziałaś, bo tu za sześć tokenów można sobie wymienić na y, Royal Julie.
Mhm. Ja tutaj byłam.
Tutaj są dwa robaki. Pszczoły, załatwiajcie go.
Właśnie pszczoły. Biedronkę. Dzięki pszczoły. Za jedną załatwioną biedronkę.
To jest moja, <laughs> wiesz.
Nie, moje też załatwiły.
A, no dobra.
O! Czekaj, tam jest jeszcze coś.
I chodź teraz. Chodź teraz, chodź teraz, chodź teraz.
Idę za tobą.
I patrz, pewnie nie wiesz, jak tu wskoczyć, bo tutaj na przykład patrz, tak, tak, o.
Ja tutaj wskakiwałam.
A, no to miałaś już ten Royal ten.
Tylko, tylko nie wiem, w jaki sposób ja już wskoczyłam.
Mia- ma, miałaś już ten Royal Julie, co nie?
Mhm. W jaki sposób ja tutaj wskoczyłam wcześniej?
Y, no po prostu masz tak i tak. Musisz dwa razy spację kliknąć przy tym, tym murku. Dobra, chodź już.
Dobra. Byłam już tutaj, więc mnie to zbytnio nie interesuje.
Aha, no to ja wczoraj sobie tutaj ten... No i patrz, tam jest coś podejrzanego. W sumie zobaczysz, bo patrz, tam jest jakiś ten, ten, więc tam pójdziemy.
Tam jest Royal Jelly.
Czekaj, ja tam byłam, tam, e, tam trzeba było mieć e, cztery niebieskie pszczoły jakieś. O tam.
Możesz nie zdradzać. Mm. Dzięki, wiesz. Dobra, tutaj jest pszczółka za misję, ale za sobą coś kryje tu.
Nie zauważyłam tego wcześniej.
Drugie plastikowe jajo.
Yeah. Musimy jeszcze poszukać tych kryjówek.
No ja, wiesz co? Ja szczytowałam mapę, więc... No, tam jest drugie y, Royal Julie, ale...
Tam jest, tam jest parkour jakiś.
No tak, ale ja go...
Widzę tam parkour.
Nie, nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam.
Dobra. Uciekam przed tymi wszystkimi robalami.
Tu jest kolejne Royal Julie, ale tu będzie trzeba skoczyć jakoś... O. A, no tak, przecież ja tu już wskakiwałam. No i tak po prostu tutaj <laughs> wskoczysz, yy, tak jak wtedy, dwa razy spacja. I idziesz sobie tu, co nie? Jesteś ciekawa, co tu jest. Ja pokażę widzom, jeśli ty nie możesz wskoczyć.
O, dostałam tiketa.
Yy, wskoczyłaś tam?
Nie.
No i patrzcie! Wychodzę tym tajemnym przejściem! Tada! I tu jest panda! Co? Coś dziwnego, co nie? Tak powiecie, ale to nic dziwnego, to jest normalne.
Nie no, ja tam nie mogę wskoczyć.
No to... To moja wina? <laughs> Ja już, ja już stąd wyszłam. Tam jest panda znowu, do której możesz misję brać.
Tam muszę wskoczyć.
Nie no. Dobra, ja idę już tam do ciebie, bo ja zeskoczyłam tam. Tutaj jestem! Hej, za tobą!
Widzę cię. Ja tam nie doskakuję.
I pokażę wam jeszcze, jak łatwo załatwić pająka, nie tracąc zbyt dużo H P. Bo to też jest fajne. Chodź.
Jak ty tam wskoczyłaś?
Normalnie. Widzisz? A, a, ja jest, a ja jestem gorsza od ciebie w parkura. I jak to możliwe? No powiedz mi jak.
Nie.
Albo chodź po prostu tędy. Chodź. Jesteś tu? Chodź.
Mhm.
Widzisz, masz taką dobrą przyjaciółkę, że ci pomaga. No i tu.
<laughs> Spadłam.
Serio?
No.
Dobra, zrobisz to sobie sama później. No i tutaj jest panda, od której możesz brać zadania.
Przy okazji moi...
Ja już wzięłam, oczywiście nie wiem, czy je wykonałam, czy nie. Tutaj znowu jest coś za tikety.
Ja też wzięłam to zadanie.
Mm, tutaj jest pająk, dobra, pokażę wam jak ten.
A widzisz, nie zadajesz. A dobra. Dookoła po prostu możecie tego ten, bo on się obraca ciągle, co nie? No i on, a on skacze zadając H P. Albo w niego po prostu wejdź, no to wtedy ci będzie zadawać H P. Ale... O, i ja już swojego załatwiłam.
Ja próbuję też.
To jest twój chyba, tak? Spider level.
Mhm.
Widzisz? Moje pszczoły ci pomagają.
Dzięki.
Tutaj są znowu biedronki. Ale ja dobra, już nie będę tutaj wchodzić. Tutaj był ticket.
Nie było mnie tu jeszcze.
Tutaj był ticket. Tutaj.
Tylko ja tutaj zbieram jakieś yy, pszczoły, jakieś pszczoły złote.
Aha, dobra.
Zebrałam.
Nie zebrałaś.
One z powrotem spadają.
Dobra, to ja chcę też. A dobra, super zabawa, ale ja już stąd idę.
Sobie pozbieraj.
No i widziałaś ten, ten ticket? Wzięłaś go tutaj?
Nie, nie szłam za tobą, tylko to zbierałam.
To byś mogła przez chwilę nie zbierać łaskawie. W ogóle zobacz, że ja mam maksymalne już rzeczy.
Ja tutaj brałam przed odcinkiem.
Ja mam już... Za tobą tutaj ticket!
Wiem, ja brałam.
To co mówisz, że tutaj nie byłaś? Niedługo wam pokażę, jak ten... No i patrz, tutaj piętnasty level już jest potrzebny. Ojejuśku, sorki, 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 to mojego brata. No i patrz, tutaj... Myślę tak... Hmm, tak piętnasty level, tak szkoda trochę, co nie? W ogóle da się tędy wejść?
No.
Dobra, nieważne. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, gdzie mam pokazywać wam haki,
Ta.
to zostawcie łapkę w górę. I tutaj normalnie wskoczyłam, rozumiesz to? <laughs> No serio, na ten rożek. Teraz nie wskoczę, jak jest oczywiście odcinek. Mi coś nie pasuje. Dobra, no ale wam pokazałam, przynajmniej warto próbować. Mi się za pierwszym razem wtedy akurat udało. Wskoczyłaś? Nie myślałam, że wskoczyłaś.
O Jezu. Jednak nie jestem taka dobra w parkurach, jak mi się wydawało.
O, prawie mi się udało. Widzisz? No, a tutaj trzeba mieć już piętnaście jajek, żeby tak się nie zamęczyć.
O, światło. Może.
I teraz się zastanawiam, czy ja nie robiłam tego. Patrz, on sobie normalnie wejdzie, a my robimy to normalnym parkurem.
No.
I czy to takie nie jest trochę dziwne?
Bo patrz, jak możesz oddalić sobie kamerę, to tam jest Royal Julie i to jest za sto tysięcy, bo ja tam byłam.
Dobra.
I tam jest znowu Royal ten. Tutaj, widzicie, widzowie, tutaj. I to jest za sto tysiaków. Y, Tam nie byłam, bo tam trzeba mieć piętnaście pszczół, jeszcze ci się pojawi. O, i tam nie byłam. Tam próbowałam skoczyć na płotek, ale mi się coś nie udawało, bo, mi, bo się ciągle odbijałam. No i to jest na tyle z pokazywania mojego oczywiście.
Mhm.
No, ale możemy przecież coś zrobić, co nie?
Aha. Co robimy?
No to ja proponuję grać w grę.
Czekaj, muszę porozmawiać z, pan, z pandą, bo właśnie y, skończyłam jej zadanie.
<laughs> Aha, ja nigdy nie skończę. Patrzcie, ile ja mam tutaj rzeczy, więc z okazji, że mam tyle robuxów, tak, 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 tyle robuxów. Wybierajcie. Kupuję to albo to. I w następnym odcinku naszej serii kupimy coś. Obiecuję, kupimy coś, żeby nie było. I się zastanawiałam, żeby nie kupić tikietów, ale to raczej by nam nie starczyło już na te, te misie. W sumie, wiecie co? Zagłosujcie, bo jakbym kupiła ten, ten, to by, by, by mi starczyło te dwa, jakbym kupiła. Ale ja chyba sobie na razie kupię ten. Uwaga, czterysta robuxów. Kupuję diamentowe jajo.
O ty, ja nie mam robuxów. Mam cztery robuxy, a ty mi kupujesz jakieś diamentowe jaja ze mną.
Tak.
Jaja sobie robisz?
Uwaga. Kupuję diamentowe jajo. Jesteś na to gotowa? Uwaga.
Nie.
Kupuję! Ja kupiłam! I myślałam, że już nie mam tego jaja. Ej, a jakbym zrobiła sobie te diamentowe y, jajo, co nie? I bym jeszcze go ulepszyła dwoma y, Royal Jelly?
O Jezu.
<laughs> Abym była zła. Stawiam! I uwaga! Ninja Bee! Gdzie jesteś?
Jesteś, ty jesteś bardzo, bardzo, bardzo zła.
Patrz, ten niebieski taki diamentowy, co nie? I jeszcze, uwaga, daję Royal Jelly. Co się stanie? Tak.
Masz już takie.
Mam zwykłą pszczołę! Nie róbcie tego! czterysta robuxów w błoto!
<laughs> Ale sobie narobiłaś. Już gorzej nie mogłaś zrobić tego.
Przynajmniej mam więcej pszczół. <laughs>
Ja też mam tyle pszczół.
Dobra, z okazji, że mam dwadzieścia tysięcy, idę sobie coś kupić.
Ja sobie właśnie kupiłam lepszy plecak. Nie taki dobry jak twój, ale lepszy i lepszy... I lepszy zbieracz miodu, też nie taki dobry jak twój, ale lepszy od tego mojego starego.
Serio? Super. Jestem zawiedziona. Zrobiłam głupotę.
A weź mi powiedz, czy wiesz, gdzie są te inne plastikowe jaja? Znaczy, nie tego, tego...
Tak, y, trzecie wiem gdzie jest, ale nie za bardzo wiem jak do niego dojść, więc mam dobre.
Dobra, no to powiedz, to może coś wymyślimy.
Tak, ale trzeba przejść parkura i myślę, że potrzebne nam jest do tego dwadzieścia jajek. Skąd takie podejrzenia, bo chodź tutaj, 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 ho, ho, ho. I jak wskoczysz tu, patrz, jest jakaś szyba, a tam za szybą te jajko.
Plastikowe jajo.
No właśnie. I tutaj myślę, żeby nam potrzebowały... O, zginęłam. Nie
Nigdy nie uzbieramy dwudziestu jajek.
masz rację.
Idę na tego parkura jednego, co tam widziałyśmy.
Ale ja mogę coś zrobić.
No właśnie, ty to może...
Dobra, widzowie, piszcie w komentarzu. Mikrofon mi spadł.
Jeszcze może, może napisz w opisie wszystkie rzeczy, które mają widzowie napisać w komentarzu.
Nie. No to niech oglądają właśnie odcinek.
Ale widzowie tego nie spamiętają.
Ej, jak użyć Magic Ben Bean? Oj, to było chyba kosztowało trzydzieści robuxów. Tak mi się wydaje, w sklepie to chyba było. Widziałam to kiedyś. Tak, trzydzieści robuxów to kosztowało.
Ja robię jednego z tych głupich parkurów.
Bo jak jestem tu, to mogę...
A! I zniknęły mi te te, co miałam w plecaku, czyli się nie zabijajcie. To się robi, dobra. Mm, nieważne. Gdzie jesteś?
Jestem na jednym z parkurów.
A no to ja właśnie tam idę. <laughs>
O, dostałam Royal Jelly.
Ja wczoraj to chciałam zrobić. <laughs> Żeby się dzisiaj nie męczyć na odcinku.
To był bardzo łatwy parkur.
Ale... No, ty tak zawsze mówisz, wiesz?
Nie.
Jakoś nigdy nie zauważyłam, że ty jesteś y, jakoś szybko to zrobisz, a ja się oczywiście męczę.
<laughs> Ja jestem spryciara.
Wiesz? Wcale tego nie zauważyłam.
Wow, brawo.
No i za to, że ja ci pokazałam, y, jak ten, ten, jak zhakować to, to, to pie...
Ja bym ci, ja bym ci za wszystko, co dla mnie zrobiłaś, podziękowała, kochana, e, ale nie mam jak. Mogę ci kupić.
Mhm. No to możesz mi przejść parkura. Zaraz ci podam hasło, a ty poza tym chyba się nie wylogowałeś jeszcze z poprzedniego komputera, więc możesz, masz do mojego konta dostęp.
Tak. <laughs>
Tylko mi tam nic nie kupuj za Robuxy, bo cię zabiję.
Mogę ci kupić taką bardzo, takie bardzo brzydkie spodnie ostatnio widziałam.
<laughs> Jesteś koszmarna, wiesz?
No i co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Zrobię coś.
Użyję Royal Jelly na jednej z moich słabych pszczół. Tych najsłabszych, tych, które nie są nijak zmienione.
Okej, zebrałam.
O Jezu, jakiś gościu mi tu z pszczołami, wszystkimi swoimi setkami pszczół przyszedł.
Tylko potrzebujemy stu takich tych. No i ja muszę mieć dostęp po prostu do tego shopu, bo inaczej się też nie.
Ale mam fajną pszczołę w okularach.
No super, ja też mam w goglach. Ale wiesz co, jestem zawiedziona, bo moja pszczoła diamentowa się chyba popłacze. A nie wydam y, czterystu znowu robuxów. To by było głupie.
Narobiłaś sobie. Źle zrobiłaś, że później jeszcze użyłaś e, tego Royal Jelly na niej.
No ale wiesz, myślałam, że ten.
Że będzie jeszcze lepsza.
No właśnie, bo to tak zwykle robi.
Tylko że stała się jeszcze gorsza.
No. I też zmarnowane y, Royal Jelly.
Robuxy. No.
Hmm. Już nie masz dla mnie zadań.
Bym kupiła jeszcze te za dwieście, wiesz. Ale szkoda mi trochę robuxów, bo bym mogła na przykład do serii innych na przykład wydać.
Mhm. Mhm. Kumam.
I piszcie, czy mam w opisie dodawać y, link do... Y, tej...
Gierek.
Nie.
Do mojego kanału.
No tak, właśnie to chciałam powiedzieć.
Może nie możecie go znaleźć.
No właśnie. O! Teraz mi fajna pszczoła wyskoczyła.
Ekstra.
Ale nie to.
Nie mam już tutaj co robić. Może kończymy odcineczek?
Serio?
No a co mam tutaj jeszcze robić? My kobiety nic nie mamy do roboty.
Chciałam pokazać jeszcze inne mega rzeczy, ale jak chcesz, to możemy kończyć.
Dobra, nie musimy.
<laughs> Zawsze działa.
A co masz tam do pokazania?
Że tutaj też się da cheatować?
Gdzie na przykład?
Ale ty nie umiesz tak skakać, więc to jest słabe.
A gdzie jesteś?
W sensie tak na dwa skoki zrobić.
No nie umiem właśnie.
No właśnie. No to... Okazało się w tym odcinku, że jestem lepszym parkurowcem od ciebie! Wreszcie nadszedł ten dzień!
No na pewno.
No.
To nie, to nie jest parkour, tylko sk- skok hop dla nie pro.
Tak? No to zrób to. Proszę bardzo.
Mówię, mówię dla nie pro, a ja, a ja jestem pro i pro nie, nie umieją tego zrobić. Umieją to zrobić tylko nie pro.
A wiesz, że pro potrafi wszystko. I co teraz masz do powiedzenia? No.
Ale ten skok po prostu jest taki specjalny, który jest, który jest tak,
Specjalnie. Czyli na, dla hakerów. Ha!
który jest tak słaby, że po prostu nie po prostu dla pro to, to jest głupie robienie tego skoku, bo tylko by się nie popisał.
Mhm.
Tylko by go uważali za jakiegoś...
Właśnie przed chwilą znalazłam kolejne y, ro-, Royal Jelly, ale jeśli chcesz, nie muszę ci <laughs> mówić.
Dobra, możesz mi powiedzieć.
To y, co tam mówiłaś?
Eee, ja też mówiłam? W ogóle?
No tak, mówiłaś, że nie jesteś pro.
Ja nic takiego nie mówiłam.
To na budynku tego szyku jest.
Znaczy... Yy...
A!
<laughs> Gadaj, gdzie ten Royal Jelly i już przestań, bo zaczynasz. Gdzie jesteś? A widzę cię. Idę za
Nigdzie! Odczep się ode mnie!
Idę do ciebie.
Y.
Hejo.
Dzień dobry, co pani chce kupić?
Ym, półkę.
Tutaj w ogóle, ja już na samym starcie, jak zaczęłam w to grać, to zobaczyłam, że... A, specjalne te odznaki, to znaczy wiesz, no. Nie uda ci się tam skoczyć, a znowu... A poza tym znowu to jest za szybą, więc wiesz.
Aha.
No więc może masz rację.
A widziałaś tego świerszcza, który tańczy na tym muchomorku?
Tak, już dawno.
Ja muszę mu się z bliska przyjrzeć.
Okej. Dobra.
Kończymy odcinek?
Tak, tylko musimy go skończyć w specjalnym miejscu.
A gdzie dokładnie?
Tu.
I can't see you.
<laughs> Co to znaczy?
Serio? Poziom, poziom drugiej klasy? Serio?
A, to ty jesteś w pierwszej klasie. Nie wiedziałam, wiesz? Dobra, kończymy to w tym oto...
Zerówka, tak?
Tutaj.
A, widzę cię.
W tym oto miejscu. Gdzie ty jesteś?
Widziałam cię przed chwilą, ale mi zwiałaś.
No to ja jestem tam, gdzie nie mogłaś wskoczyć. Więc jeżeli filmik wam się spodobał, yy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, ale to nie koniec. Macie za zadanie napisać:
Ja jestem najlepsza na świecie.
nie, jestem hakerem, <laughs> a drugi okłamali mnie z powodu, wiecie, mojej pszczoły. I napisać w komentarzu jeszcze, y, co robi Magic Bean, no bo nie wiem. No i Może tym razem wezmę do ciebie link? Kto wie, kto wie. Dobrze, więc papatki!